Witam wszystkich, tu Banan, a to jest recenzja nożyka Sanrenmu 710 Classic EDC. Jest to fajny, mały, lekki nożyk, zamknięty ma 9 cm, otwarty około 16, samo ostrze ma 7 cm. Podobnie też jak krawędź tnąca. Zacznijmy więc od głowni. Głownia jest wykonana ze stali nierdzewnej 8Cr13MoV. Jest to dość dobra stal na noże do EDC. Łatwo się ostrzy, ma słabą ścieralność. Szlif jest wklęsły, nie wiem, czy to widać, ale tak jest, co poprawia wygodę precyzyjniejszych prac, poprawia precyzję tych prac. Ostrze otwiera się za pomocą tego dwustronnego kołka. Jest bardzo wygodny, nie ma żadnych ostrych krawędzi, więc sobie nie pokaleczycie palców. Jest tu także są takie wycięcia. Są one bardzo wygodne przy jakichś pracach, albo nawet jeśli wolicie trzymać nóż tak niż tak. O, rękojeść Wam mogę pokazać tak. Nie jest ona duża, ale nie jest też mała, bo mam dość dużą rękę. A mimo wszystko wygodnie mi się go trzyma. Rękojeść wykonana jest także ze stali nierdzewnej, nie wiem jakiej. Jest bardzo prosta. Są to po prostu dwie płytki z tej stali skręcone trzema śrubami. Do nich jest dokręcony taki fajny klips, bardzo sztywny. Można nim sobie przypiąć ten nożyk do spodni, do kieszeni, do paska. Oprócz tego jest tu też taka dziurka na jakiś parakord, karabinek, na cokolwiek. Jest tu też takie karbowanie. Ja tego używam jako pilniczka do paznokci. Parę razy się sprawdził, więc czemu by nie. Blokada to prosty, łatwy frame lock, czyli zapadający się kawałek rękojeści. Jest tam taka kulka, widać ją chyba na filmie. Ona zapobiega otwarciu się noża. Bardzo ciężko, praktycznie nie da się go otworzyć bez używania tego.
tego kołka. Dlatego nie otworzy Wam się sam w kieszeni, możecie go pewnie nosić w kieszeni i wiedzieć, że się na niego nie nadziejecie. Ogólnie jest to bardzo fajny nożyk, polecam każdemu. Wygodny w użytkowaniu, łatwy, żeby o niego zadbać. A najlepsze jest to, że jest to nożyk, który kosztuje 35 zł, w zależności od wersji kolorystycznej. Oczywiście w wersji z G10 jest nieco droższy, ale też nie jest to jakaś kosmiczna suma. A jak za taki nożyk 35 zł bez żadnych luzów, pięknie dopasowany, dobrze zrobiony. Jest to naprawdę niska cena, więc polecam każdemu. No i to by było na tyle. Czyli do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za uwagę.